Mieszkanie dla dzieci po życiu w domu dziecka, po pieczy zastępczej jest jedną z najważniejszych potrzeb i to bardzo klarownie wyszło w naszym raporcie dwa lata temu i w tym raporcie, który za niedługo opublikujemy w raporcie jakościowym. Mieszkanie jest główną potrzebą. I to dzieci z domów dziecka po opuszczeniu placówki często wpadają w tak zwaną czarną dziurę. Nie mają gdzie się podziać. Ich start w dorosłość, ich życie, ich rozwój, ich przyszłość zależy od tego, czy oni będą mogli gdzieś funkcjonować na stałe, czy nie wpadną w kryzys bezdomności, czy nie będą musieli tułać się po mieszkaniach wśród, wśród swoich znajomych, kolegów i tak dalej. I w takim systemie niepewności, gdzie nie wiesz, gdzie zamieszkasz, gdzie będziesz za miesiąc, gdzie będą twoje rzeczy, trudno budować stabilną przyszłość, trudno szukać pracy, trudno myśleć o edukacji, już nie wspominając o zdrowiu.
Firma KRUK zaangażowała się w stworzenie takiej bezpiecznej przestrzeni dla osób, które wychodzą z placówek opiekuńczo-wychowawczych. Mam tu na myśli między innymi pieczę zastępczą lub domy dziecka. Jest to takie mieszkanie treningowe, w którym takie osoby, które te placówki opuszczają, mogą w bezpieczny sposób usamodzielniać się. Przekazaliśmy to mieszkanie pod opiekę Fundacji Dobrych Inicjatyw, która to zrekrutowała już trzy osoby, które wkrótce w tym mieszkaniu zamieszkają, będą miały opiekę tak zwanego asystenta samodzielności, czyli osoby, która będzie wspierała je na co dzień w zarządzaniu domowym budżetem, w opłacaniu różnego rodzaju rachunków, w załatwianiu różnego rodzaju spraw, w podpisywaniu różnego rodzaju umów. I to też jest dosyć istotna kwestia, ponieważ te osoby będą miały wsparcie takiej doświadczonej osoby dorosłej, której będą mogły zaufać i będą mogły w spokoju uczyć się tej samodzielności i startu w dorosłość.
To nie chodzi o to, żeby za nich coś robić, bo to już nie jest ten etap. Chodzi o to, żeby im to radzić, wesprzeć, wysłuchać czasem. Więc muszą uczyć się tych mechanizmów takiego codziennego, normalnego życia. Tego, że są rachunki, że są koszty życia i koszty funkcjonowania w mieszkaniu. I oni będą tego wszystkiego się uczyć, doświadczać, natomiast nie będą to kwoty takie, jakie są na wolnym rynku, ponieważ ich nie stać dzisiaj na to, żeby pójść na wolny rynek i wynająć to mieszkanie. Te kwoty będą dużo niższe, pozwalające im bezpiecznie wejść w tą dorosłość.